Siemka, to eMKa, witam was oczywiście w kolejnym odcinku z serii od zera w Trove'ie. Ojej, dzisiaj muszę dokupić jeszcze parę monetek, bo będziemy robili Primordiala. Tak, jak mówiłem ostatnio, no może nie tak ostatnio, ale mamy w końcu te 400 Dragonite'ów, już sobie zrobiłem jajko i potrzebujemy do tego 400 monet jeszcze, więc sobie dokupuję jeszcze parę. W sumie to już dokupuję od dłuższej chwili, bo miałem tutaj tylko 150. No bo wiadomo, Luxion wjechał i trzeba było wydać srogo monetki. Ale dobra, mamy. Mamy. I możemy sobie stuknąć Primordiala, ale zanim go stukniemy, to może zobaczmy sobie, jak tam nasz koeficjent wygląda. Wyglądamy teraz tak, nie ta postać. Koeficjent 6 milionów 400, 100, 412 tysięcy, tak. No, 413. 6 milionów 413 tysięcy. Dobra, więc Power Rank to jest 32 161. Power Rank to tutaj akurat widzimy, ile on nam da. 560 Power Ranku, no to bardzo dużo, nie? Ale ten koeficjent, no ile nam wzrośnie, jak myślicie? 10% plus, ale to tylko do czerwonych gemów, prawda? No dobra, lecimy. No oczywiście 400 monet, 4000 Fire Gem Dustu, 100 tysięcy Fluxa i jedno jajko, które zbieraliśmy strasznie długo. Tutaj się jeszcze nie odświeżyło. 413. Bo na pewno nam tutaj milion nie wskoczy kolejny. I zobaczcie, było 413, a teraz jest 672. Czyli wzrosło nam o 400, 200, 260 tysięcy. 400. 260 tysięcy jakoś tak, tak? Było 413, jest teraz 672, więc wzrosło nam prawie o 260 tysięcy. To jest dużo? To jest bardzo dużo. Więc niesamowity skok teraz dostaliśmy damage'a. Zobaczcie, critical hit nam już tutaj 102%, nie? Ciężko by tutaj było tak jakoś podmienić to, żeby to inaczej wyglądało. Moglibyśmy na przykład zrobić coś takiego, że na małym gemie, no to wszędzie jest critical hit, na małym gemie tutaj o, wstawić zamiast tego maksimum HP critical hit, a na dużym gemie zamiast tego dać sobie maksimum HP. Ale damage'owo tutaj nas to nie urządza. Te HP, no to tam może, ale to w swoim czasie. Bo jeszcze może pojawią się nam jakieś dodatkowe procenty tutaj tego critical hita, bo jeszcze przecież nie wszystko jest zrobione. Jakieś tam smoki i tak dalej. Może będzie tak, że za jakiś czas po prostu sobie zamienimy z jednego gema tutaj te 7,7 ściągniemy, zamienimy to na maksimum HP i będzie, prawda? Na razie tutaj nie chcę mi się kombinować, bo to jest tylko 2% więcej, prawda? A tego dużo HP nie będzie więcej. No, więc wow, prawda? Jest i Primordial. No i to jest Primordial, który najszybciej strzela, w ogóle ze smoków. Strzela automatycznie, najszybciej. Jak widzicie, pyk, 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 pyk. Tylko jego wadą jest to, że lata wolniej. 95, a normalny lata 90, znaczy ten lata 90, normalny lata 95, a na skrzydłach się lata 100, a na smoku Primordial żółtym się lata 105. Więc tu jest jego wada, że on lata najwolniej ze wszystkiego. On lata tak szybko, jakbyście jeździli nim. Więc no, ma swoje zastosowanie, prawda? Bardzo szybko można nim strzelać, można nim farmić córy na przykład. No, tak chciałem dzisiaj wam pokazać. To jedyna rzecz, którą dzisiaj zrobimy, mianowicie właśnie ten Primordial. Nie wypadło nam jajko, ale uzbieraliśmy dzięki temu, że właśnie ten Power Rank sobie tak zrobiliśmy, że codziennie 5 tych fragmentów dostawaliśmy i dzięki temu tak szybko to jajko ogarnęliśmy. No i zobaczcie, 32 700, 32 700, już tak blisko 33 tysięcy. Naprawdę niedługo już sobie dociągniemy te 33 tysiące i będziemy sobie robili solo całą Shadow Tower. <laughs> Dobra, taki dzisiaj krótki odcinek, w końcu udało się tego Primordiala zrobić, więc dzięki, że wpadliście, trzymajcie się. No i oczywiście do zobaczenia w kolejnym odcinku.